Cześć, witam Was w kolejnym odcinku cyklu Zaręczyny i co dalej. Ile par młodych, tyle różnych wesel. Co je łączy? Oczywiście dobra zabawa. Jak zapewnić naszym gościom weselnym dobrą zabawę? O tym porozmawiam z moim dzisiejszym gościem, panem Robertem Frudzińskim, właścicielem firmy BALMISTRZ. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Panią.
Co zrobić, żeby naszym gościom zapewnić dobrą zabawę?
Zaprosić dobrego prowadzącego, czyli dobrego wodzireja. Różnie bywa, natomiast przeważnie my jako wodzireje, bo do tego się będę odnosił, jesteśmy szkolonymi osobami, aby takie klimaty dobrej zabawy wprowadzać na imprezie. Na imprezie, na weselu nie zajmujemy się tylko weselami, ale jednocześnie innymi ważnymi dla ludzi imprezami. Bale, studniówki, to dla młodych ludzi też jest ważne, żeby ich w dobrym klimacie wprowadzić w dorosłe życie. No i jeszcze ewentualnie inne rodzinne imprezy. Co zrobić? Co zrobić? Po pierwsze to to, że warto porozmawiać z Państwem o tym, czego oczekują. To chyba jest dość proste i oczywiste, natomiast niekiedy Państwo młodzi, biorąc, nie wiem, biorąc pod uwagę to, że ktoś im polecił daną osobę, czy tam zespół, czy może DJ-a, biorą troszkę w ciemno. Biorą trochę kogoś w ciemno i nie sprawdzają. Dlatego ja jestem zwolennikiem tego, aby z Państwem młodym długo porozmawiać o ich oczekiwaniach, o tym, czego potrzebują, wypisać ich ważne elementy, które mają się odbyć na weselu i ewentualnie coś, czego trzeba unikać. Bo jeżeli czasem trafi się skłócona rodzina, to skłócona rodzina to jest praca, tak jak saper, raz się można pomylić i będzie porządny wybuch na imprezie. Więc trzeba poznać relacje, jakie są w rodzinie, między gośćmi, którzy się pojawią.
Bardzo często na weselach bawią się głównie młodzi ludzie.
Mhm.
A jak zrobić tak, żeby bawiły się również te starsze osoby?
Świetnym pomysłem i dobrym sposobem na to jest pierwsze dedykowanie pewnych utworów czy pewnego czasu dla nich właśnie. Starsi ludzie, mam takie doświadczenie, że bardzo lubią, ja jestem osobą, która prowadzi imprezę z muzyką mechaniczną.
Starsi ludzie, czyli powiedzmy 50 plus, 60 plus, oni żyli w tamtych czasach i to były piękne czasy i są nadal też możliwości takie, że jest muzyka żywa, muzyka na żywo, jak jest saksofon, gitara, klawisze pięknie grają, to jest ich klimat. Oni tym żyją, dlatego staramy się chociaż troszeczkę przybliżyć do tamtych czasów i odtwarzać muzykę z ich epoki, można by tak powiedzieć. Natomiast moim zadaniem, wodzireja, zadaniem jest to, żeby wszystkich gości zjednoczyć, żeby się poznali, żeby wiedzieli, kto jest kim, skąd przyjechał, jakie są relacje, jakie są zależności między tymi ludźmi, którzy siedzą bardzo blisko siebie, a czasami patrzą tak po prostu, może nie tyle z byka, ale patrzą, badając się, co to za człowiek, kto to jest, co on tam robi. Moim zadaniem na początku imprezy jest to, aby zapoznać ich ze sobą, żeby mogli się otworzyć i wspólnie te kilka godzin, bo czasami to jest nawet 12 godzin wspólnego bycia ze sobą, czasami szaleństwa, czasami odpoczynku, żeby ten czas wspólnie dobrze przeszli.
Jak dobrać takie zabawy, które właśnie połączą te pokolenia młodsze i starsze?
Nie jest to proste, nie jest to proste, natomiast my jako wodzireje staramy się, albo ja staram się pracować w ten sposób, aby prowadzić nie stricte jakieś konkursy, bo to no powiem tak, no i DJ, i zespoły zrobią. My wodzireje, którzy wchodzimy między ludzi, między gości na parkiet, bardziej tanecznie próbuję tych ludzi ze sobą rozbawić, zapoznać. Świetnie sprawdzają się, pomimo tego, że niekiedy są jakieś obostrzenia na imprezie, ale świetnie sprawdzają się zabawy, gdzie ludzie mogą się zmieniać w parze, poznawać się, dotknie się mężczyzna kobiety. Jeżeli mężczyzna nie tańczy ze swoją żoną, bo niekiedy bywa tak, że tańcząc ze swoją żoną czy swoją narzeczoną, to nawet w oczy nie patrzy, czy jest straszne, żałosne i jest dziwne dla mnie, jak można nie patrzeć w tańcu kobiecie w oczy. Tylko on już macha tymi rękami, ma wyuczone gesty, wyuczone ruchy. A wtedy, gdy zmienia partnerkę, 2 centymetry rośnie w górę, kobieta też elegancko chce się zaprezentować, bo to jest ich pierwsze spotkanie. Oni po raz pierwszy ze sobą zatańczą, pobawią się, dlatego ingerujemy w ten sposób, albo próbujemy zadziałać w ten sposób, aby zabawy integrowały tych ludzi. Dużo mamy zabaw integracyjnych, delikatne wejście, nie wchodzimy zbytnio w ich prywatność, czyli w strefę intymną, tylko poznać się. Jeżeli ktoś się w tym będzie źle czuł, to schodzi. Jeżeli chce zostać, to dalej się bawi i można by powiedzieć, że delektuje się tym czasem bycia z drugą osobą.
Czyli taka zabawa Ze zmianą partnera w tańcu to jest rewelacyjny sposób, żeby właśnie nasze rodziny się poznały.
Bardzo dobre podejście, dobrze pani to ujęła. Tak uważam. Tak uważam. Każdy może wtedy z każdym zatańczyć, zapoznać się. Dużo mamy form tanecznych, form tańców integracyjnych, gdzie tańczymy w parach, po kole, tak jak no już praktycznie narodowym, może nie narodowym, ale takim weselnym tańcem jest Belgijka, chociaż ona jest oklepana, ale jak pierwsze nuty zagrają, to średnio, nie wiem, pół parkietu się zapewnia, ale później jak już mamy ludzi na parkiecie, jak już możemy ich pracować z nimi, możemy cieszyć się tym, że przyszli, to wprowadzamy nowe formy tańca integracyjnego, gdzie będą mogli ze sobą wspólnie pobawić się. Potrzebny jest też i dobry komentarz, dobre jakby konferencjerskie prowadzenie imprezy, ale ważne jest też, żeby szacunek tam był. Nie mogę sobie pozwolić na to, że jakieś nieeleganckie, niesmaczne, żałosne, żenujące teksty puszczam, bo to nie wypada. To nie wypada. Mój strój zobowiązuje do czegoś, do elegancji, szacunku, ale też i do szaleństwa. Szaleństwo, tylko to już takie kontrolowane szaleństwo wtedy, gdy już ludzie mają szansę ze sobą, albo gdy już się poznali ze sobą. Po tych 2, 3 godzinach wspólnych zabaw, tańców, gdzie już mamy, powiedzmy, ekipę, która może się wspólnie integrować, jak najbardziej jest to wskazane. Ale tylko dodam, nie za często. Niech sobie też potańczą. Godzinkę, dwie, niech sobie pochodzą tak, jak lubią. Mąż z żoną, narzeczony z narzeczoną, czy chłopak z dziewczyną, a zadaniem wodzireja to jest takie lekkie podsycenie. Podsycenie. Jak już tam wygasa, to trochę dopalić, dorzucić drew do ognia i po to, żeby pobudzić lekko szanownych gości do szaleństwa.
Mówił Pan o elegancji, cały czas się obracamy w temacie tańca.
Mhm. Mhm.
A jakie zabawy można wykorzystać, które nie będą angażować tanecznie, będą śmieszne, ale będą zarazem kulturalne?
Mhm. Świetnie sprawdzają się te tańce, gdzie, przepraszam, te zabawy, gdzie mężczyźni konkurują między kobietami. Tam wtedy dziewczyny tak się jednoczą, są taką ekipą, tak potrafią z siebie, nie wiem, dawać tyle emocji. Jak się na nie patrzy, to jest ogromna radość. Jak widzę, że powodując, nie wiem, działając w jakiś sposób, widzę, że ta grupa działa. Panowie zazwyczaj, jeżeli chcą się w jakikolwiek, nie wiem, w jakimś sensie pokazać i przedstawić, uwielbiają być doceniani przez kobiety, czyli na hasło aplauz dziewczyny piszą, to panowie rosną, po prostu rosną. To jest cudowna sprawa. A co oni mogą pokazać? Panowie zawsze chcą pokazywać siłę. To, że są mocni, chcą imponować paniom, dlatego różne dziwne jakby figury tworzą czasami gdzieś tak pionizując pana młodego, ale <clears throat> no świetnie to wygląda, bo panowie potrafią konkurować z paniami. Ale zapytała pani, jakie zabawy. Cudowna sprawa jest wtedy, gdy mogą sobie dziewczyny pośpiewać. I szybko przechodzę do panów. Panowie odpowiadają jakimiś śpiewami. Zazwyczaj zadajemy dany temat, na jaki temat mają być piosenki, czyli takie powiedzmy, nazwijmy, jaka to melodia. Jaka to melodia? Tak naprawdę chodzi o to, żeby tutaj zadziałało, tu zadziałało, tu wrze, tu wrze. I te emocje powodują, że miło prowadzić taką imprezę, że miło z tymi ludźmi się bawić. Nie robimy żadnych zabaw o podtekście seksualnym, absolutnie. Natomiast niekiedy dość kontuzjogenne są te zabawy, gdzie trzeba jakieś rzeczy przynosić, atrybuty, nie wiem, męskie, żeńskie. I złe mam doświadczenia z tą formą zabaw, bo po prostu dochodzi do kontuzji. Gdzieś się krew poleje, coś się kostka skręci i żadnych dobrych wspomnień wtedy nie ma. Jakie dobre zabawy? Takie, gdzie ludzie wspólnie ze sobą konkurują. Tak to odbieram.
Właśnie nie o to chodzi, żeby wesele wspominać kontuzją, tylko żeby wspominać właśnie tą dobrą zabawę.
Tak.
Rozmawialiśmy ogólnie o całym weselu.
Mhm.
Skupmy się teraz na tym momencie oczepin, bo nie wszystkie pary zgadzają się na to, żeby oczepiny były.
Mhm.
Teraz różnie to bywa. Ale jak wyglądają takie oczepiny krok po kroku? Jakby mógł nam Pan przybliżyć?
Jak wyglądają? To jest trudny czas. Trudny czas dla mnie, dla wodzireja, bo chcę sobą przekonać, cały czas pracując na weselu, działając i widząc, i goście patrząc na mnie, widzą, jak pracuję, widzą, co robię, widzą, jak się zachowuję i jakie mam też, powiedzmy, w jaki sposób odnoszę się do gości. Jak widzą, że impreza jest z szacunkiem, to nie uciekają o 24 gdzieś za mur, gdzieś za słup, tylko te wspomnienia z wesel, gdzie panie mogły być gdzieś obrażone albo wykonywały jakieś dziwne, dziwaczne, czasami głupie gesty, czy tam tekst, czy formy zabaw, to wtedy to znika, bo jest duże zaufanie do mnie, że nie będzie, no w cudzysłowie dziadostwa, że nie będzie jakiegoś żałosnego pokazu jakichkolwiek zabaw. To, co się sprawdza świetnie, to najpierw próbujemy państwa młodych. Państwa młodych, czyli pewne sprawdzenie tego, co o sobie wiedzą i co myślą o przyszłości swojej, jak chcą się Czy się znają po prostu. Test zgodności, świetna sprawa, dość zabawna i nie jest to taka ingerująca w ich prywatność zabawa.
Można też powiedzieć, że ta zabawa na każdym weselu będzie całkowicie inaczej wyglądać.
Dokładnie, dokładnie. Bo jeszcze czasami nawet i goście się angażują, goście zaczynają się angażować, też zadając pytania, na które tam pan młody lub pani młoda podnosi atrybut męski lub kobiecy, że daną czynność będzie wykonywać mężczyzna w ich związku. Tak delikatnie. Zauważam i walczymy z tym, <laughs> zauważam, że panie po prostu po tej pierwszej zabawie są przekonane i zostają. Zostają z nami, ale walczę z tym, żeby nam te dziewczyny nie uciekały, bo się strasznie boją jakiejś kompromitacji, która kiedyś je gdzieś w życiu spotkała na jakiejś imprezie i nie chcą brać udziału w tych tradycyjnych rzucaniach welonem, bukietem, a panowie to akurat tak mają, że jak jest impreza alkoholowa, to im bardziej ona dłużej trwa, no to panowie są bardziej odważniejsi. Oni by mogli wtedy chcieć nawet się jakoś w jakiśkolwiek inny sposób pokazać, czyli no, czasami różnymi dziwacznymi gestami, dlatego ich stopuję.
Wtedy do łapania muchy idą nawet żonaci.
Ale oni są pierwsi, oni są pierwsi. I idą <laughs> nawet żonaci, dokładnie. Nie ma takiej konieczności, żeby się bać, tylko ja wiem, że te wszystkie wcześniejsze imprezy powodują to, że panie są zdeprymowane i nie chcą się pokazywać na parkiecie, ale prosimy tu o pomoc państwa młodych, to pani młoda zaprasza te panie, które są pannami, pan młody zaprasza kawalerów, a jeżeli mamy tam deficyty, to znaczy jeżeli nie ma kawalerów i panie w dużej ilości, to zapraszamy też i do tego wszystkie panie, które są na parkiecie i wszystkich panów, którzy są na imprezie. Pozwala to po prostu na dobrze się pobawić i powygłupiać. Osoba, która złapie, nie oznacza, że w tym roku będzie wychodzić za mąż, ale po prostu będzie szczęśliwa, otrzymuje upominek ufundowany przez państwa młodych i świetnie. I jest motywacja do tego, żeby wejść na parkiet. Jakie zabawy? Jak zwykle powtórzę się, integracyjne, bo to się świetnie sprawdza przy oczepinach. Natomiast no powiem tak, jeżeli jest już daleko, daleko po 12, już jest blisko po 12, to goście, alkohol czasem działa, za bardzo, za bardzo działa i panowie są zbytnio nachalni, więc jeżeli widzimy, że są nachalni, spokojnie stopujemy i przechodzimy do bardzo romantycznych, nastrojowych tańców, tylko każdy tańczy ze swoją partnerką, czyli ze swoją dziewczyną, żoną, narzeczoną. Walc świetlisty, piękna sprawa. Walc świetlisty, wygaszamy światło, utworzymy wspaniały klimat, taniec przy świecach. Panie się rozmarzają, Przytulają do swoich ukochanych i później ta romantyczność oddziaływuje na nie, no powoduje to wyjątkowy, wyjątkowy klimat tam na parkiecie, w tych ludziach, ten nastrój wprowadzony przez nas i czasami też jeszcze delikatne światełka, jakieś lasery, ewentualnie innego rodzaju światło powoduje, że bardzo romantyczny nastrój. Panie czasami puszczą całusa swojemu ukochanemu albo się tam poprzytulają i w ten sposób integruje, ale w ten sposób również przekazuje te wartości, które ja chciałbym, żeby moja córka też na swoim weselu takie coś miała. Nie wiem, może się kiedyś zgodzi, żebym jej poprowadził, kto wie. Natomiast co do zabaw bardzo energicznych, szybkich, jak ja zrobić na oczepinach, takie, jakie Państwo młodzi sobie życzą. Czasami proszę o to Państwa młodych, aby zasugerowali, czy gdzieś widzieliście jakąś fajną zabawę. Pamiętajcie, żeby nie było obsceniczna. Czy gdzieś widzieliście jakąś fajną zabawę, dobrą, odpowiadającą Wam i chcielibyście ją mieć u siebie? Tak, oczywiście. Niekiedy podczas rozmowy wstępnej pan młody, albo może tak, bardzo często pan młody zgadza się na wiele. Czyli praktycznie scenariusz cały ułożony imprezy to jest scenariusz pani młodej. Ale już pod koniec pan młody chce coś do siebie, od siebie dać, zaproponować. I też rzuca jakiś motyw. I tam właśnie już się te ich oczekiwania, te ich wizje na imprezę, tam się właśnie skupiają. Zazwyczaj na oczepinach już coś pan młody musi dać od siebie, poprosić o coś, żeby też on był zadowolony ze swojego własnego wesela.
Skąd możemy czerpać inspirację do zabaw? Gdzie możemy takich zabaw szukać?
Pewnie w internecie, natomiast ja pozwolę sobie pójść w inną stronę. My jako wodzireje mamy co kilka miesięcy albo co pół roku, tak spotykamy się, dzielimy się doświadczeniem i również dzielimy się, po prostu informujemy się, to jest fajna zabawa, weź to zobacz, zobaczyć, jak to działa. Czasami są to tak jakby oryginalne formy zabawy. Mamy coś takiego jak stawianie wieży. To są zwykłe drewniane klocki, ale również znowuż konkurowanie panów kontra panie. Rewelacja. Tak widać, jak tam emocje pracują. Ja to uwielbiam, jak widzę, że ci ludzie tryskają na początku szaleństwo, szaleństwo, później emocje, wybuch emocji. Dlatego chcę powiedzieć, skąd brać pomysły? My dzielimy się jako wodzireje między sobą, ale oczywiście Państwo młodzi, którzy gdzieś będą szukać, to na pewno w internecie znajdą. Nie bierzcie, proszę Was, młodzi, tych różnych podtekstowych zabaw. Weźcie coś, co da się wybawić, w czym można się wybawić i nie musi to być o podtekście seksualnym. Polecam. Więc szukajcie czegoś dobrego, czegoś wartościowego.
Wróćmy do tego, od czego zaczęliśmy naszą rozmowę, czyli od rozmowy z wodzirejem, jak się do tego przygotować, o co go zapytać.
Mhm. O co zapytać wodzireja? Zaskakujące pytanie, ale to jest dobre pytanie, ponieważ może zasugerować coś wodzirejowi, co chcielibyśmy zrobić na imprezie. Tak naprawdę my jesteśmy dla was. Ja jako wodzirej realizuję plany, <laughs> realizuję plany państwa młodych, natomiast o co zapytać? Wiem, o to, co może wyjść podczas imprezy. To znaczy, wrócę z powrotem, zapytać wodzireja o to, czy poprowadzi elegancko zabawę. Chyba że państwo młodzi chcą mieć jakieś zabawy, czy tam formy tańców, formy integracji, takie nie do końca wodzirejskie, to proszę bardzo, możecie sobie to zrobić. Natomiast polecam, aby szczegółowo przeanalizować całą imprezę. Tak naprawdę może nawet nie trzeba pytać. Z doświadczenia powiem, z doświadczenia chcę się podzielić, doświadczeniem się chcę podzielić. Jak bierzecie wodzireja, to wcale nie musicie mieć dużo wódki. Tak wybawimy, tak was rozkręcimy, że nie będzie potrzeby spożywania dużych ilości alkoholu, a czasami się cała zgrzewka, czy tam skrzynka z powrotem do sklepu, do El Capona można oddać. My jesteśmy zastępstwem. Zastępstwem za alkohol, za wódę, za te dopalacze, gdzie ludzie potrzebują jednak się czymś napełnić, żeby być wesołym i szczęśliwym. Jeżeli bierzecie wodzireja, to zapytajcie go o to, czy potrafi z waszymi gośćmi wejść w interakcję, ale to już to takie bardziej psychologiczne podejście. Natomiast proponuję, aby siąść i szczegółowo opowiedzieć. Chcę to, czy dasz radę mi to zrobić? Czy potrafiłbyś to przeprowadzić w ten sposób, taką zabawę? Czy może nawet jakiekolwiek formy integracji? Coś, cały czas na tym będę mówił, ale no nie widzę inaczej. Ze wszystkim trzeba się dzielić. Czasami raz miałem taki przypadek, gdzie państwo młodzi nie poinformowali mnie, no nie wiedziałem, że są właśnie problemy w rodzinie, czyli tam tata się kłóci z mamą i nie zostałem poinformowany. Ja tam puszczam, jakieś w głośniki poszło No 100 lat dla rodziców państwa młodych, dla rodziców pana młodego, bo to był pana młodego rodzice. Oj, duży zgrzyt, duży niesmak, tam ktoś coś mnie później skorygował, tylko o wszystkim na początku imprezy, drodzy młodzi, porozmawiajcie. Przekażcie, no niestety czasami to też te trudne relacje, które są, ale też to, czego oczekujecie. O co zapytać wodzireja? Mnie nie pytają o to, czy wytrzymam, bo wytrzymam. Czasami jakbym nawet co godzinę mógł wchodzić na takie animacje wodzirejskie, to bym mógł wchodzić, tylko przesadziłbym. Dlatego proponuję pytać wodzireja o to, czy dasz się ludziom wybawić, czy ich zamęczysz. Jak ich zamęczysz, to nie rób tego. To nie rób tego po prostu. Daj im po prostu swobodę. Niech będzie zbilansowane czas na indywidualne tańce, czas na szaleństwa z wodzirejem. Tak jak powtarzam, czas wodzireja to 15-20 minut, żeby dorzucić do ognia i nie więcej. To tylko tyle, w przeciągu jakichś 2-3 godzin, nic nie trzeba więcej. Po prostu, żeby ludzi zintegrować, trzeba nam takiego dopalenia i tylko tyle. A sami dobry wodzirej, o tak powiem, dobry wodzirej potrafi wyczuć, gdzie trzeba wejść albo kiedy trzeba zejść z powrotem na swoje miejsce i dać ludziom czas i potańczyć.
I to myślę, że niech będzie naszym podsumowaniem tej rozmowy.
O, już.
<laughs> Że można stworzyć zabawy, można tak poprowadzić zabawę, żeby było śmiesznie, fajnie, zabawnie, ale kulturalnie.
Zabawnie, tak. I właśnie takich imprez Wam, drodzy młodzi, życzę, żebyście te swoje wesela zapamiętali, żeby wasi goście Wam powiedzieli, nie no, na takiej imprezie jeszcze nie byłem, albo bardzo rzadko byłem na takiej imprezie. Czasami mam miłe, miłe takie też informacje zwrotne. Mam miłe informacje zwrotne wtedy, gdy goście tam jeszcze mailują, skąd pan ma tyle energii, skąd pan to wszystko bierze, a ja po prostu wiem, jak w tańcu odpoczywać. Tak się da. Tylko to trzeba rzeczywiście mieć też doświadczenie, to trzeba umieć prowadzić. Polecam, nie bierzcie byle kogo, bierzcie dobrych prowadzących, eleganckich, kulturalnych i tych, którzy spełnią wasze oczekiwania. To znaczy, jeżeli macie oczekiwania na dobrą zabawę i na szaleństwo, to właśnie takich szukajcie wodzirejów, a nie tak byle kogo. Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo panu za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
A Was zapraszam na kolejny odcinek cyklu Zaręczyny i co dalej. Do zobaczenia.